Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i dzisiaj jest troszeczkę lepiej, aczkolwiek jeszcze nie jesteśmy w domu, znaczy się jesteśmy w domu, ale jeszcze nie jestem w pełni na chodzie. Podejrzewałem przez krótki moment pyłki, ale to, co może w tym momencie mi szkodzić, to pyli dalej, więc to chyba nie jest to, chyba że jest jakieś zamieszanie, rano się lepiej czuję, a wieczorem będę umierał. Taka opcja też istnieje. Na chwilę obecną jest lepiej, więc dajcie znać jak u was, dajcie znać, czy was nie zagryzają żadne uczulenia, bo oczywiście to jest ten okres, kiedy jest najciężej, a ja w rodzinie mam połowę rodziny, która w ogóle żadnych uczuleń, a druga połowa ma na wszystko, <laughs> więc <laughs> nie ma tak łatwo. U niektórych zaczęło się dopiero po 40, więc ja. Dobra ludziska, co jest grane było w minioną niedzielę? Jeżeli chodzi o inne rzeczy niż Genshin, to dzisiaj leciutko liźniemy, ale o Honkai Star Railu mamy więcej do pogadania, bo tam pociekło. Jeżeli chodzi o Zenless Zone Zero, też coś pociekło, ale nie mam pojęcia, co dostałem, więc nie będę tego ruszał. I tu chyba nic więcej do pogadania nie mam, więc przypominam wam, że widzimy się już 7 maja o godzinie 18. Erevis oraz Simon trzymają listę, a my lecimy po Escoffier, Nawie oraz Ife, więc zapraszam do wspólnej zabawy, zapraszam do rolowania, bo co najmniej 30 rolek, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co ja mam restreamować, oraz zgoda rodzica lub prawnego opiekuna, to jest to, co potrzebujemy, żeby razem siedzieć, trzymać kciuki, wysyłać szczęście w waszym kierunku i mam nadzieję, że trafienia będą turbo wygryw, bo po Escoffier to ja się nawet będę szarpał, więc tutaj tak, lecimy do pierwszej Escoffier i mam nadzieję, że będzie szybko wygryw i to taki potężny, potężny, znaczy nie marzy mi się to, co było z Citlali, bo nie przesadzajmy, ale fajnie by było jednak zgarnąć, wygrać i mieć przed Skirk przygotowany team. A oprócz tego nastawiam się na to, co dzisiaj z waszej perspektywy jest, a jest to aktualizacja Song of the Welkin Moon. Tutaj jest dość brutalnie, bo mnie dzisiaj prawdopodobnie cały dzień nie ma. Kiedy wy to oglądacie, to jest oczywiście wszystko nagrane z wyprzedzeniem, ale dzisiaj wychodzę, wracam raczej późno i siadam i nadrabiam wszystkie zaległe rzeczy, które będą na jutrzejsze odcinki, nie jutrzejsze odcinki, więc chciałbym zrobić dziś wieczorem bonus odcinek z Genshina, w którym zajmiemy się Song of the Welkin Moon i tymi rzeczami, które się tam pojawiły. Jeżeli będzie coś turbo ważnego, jakiś mega wygryw, to stanę na głowie i zaklaskam uszami, spróbuję to zrobić, ale zdaję sobie sprawę, że jak mnie nie ma w domu, nie ma mnie przy kompie i muszę latać po urzędach, no to niestety niektórych rzeczy się nie przeskoczy. Więc z waszej perspektywy jest Song of the Welkin Moon, aktualizacja dzisiaj. HXG Diluc sugerował, że może być trailer do nodkrajowych motywów, co byłoby turbo wygrywem z naszej perspektywy, ale ja na moment swojego nagrania jeszcze nie wiem, nie widzę i nie mam. To, co za to mam, to jest, doskoczyła ta grafika, o której wczoraj gadaliśmy, 28 kwietnia, pojawiła się troszeczkę później The Wild Hunt. Dziki Gon, Dziki Gon jest i jest czaderski, podoba mi się, co tutaj widzę. Jest tak troszeczkę sugestywnie rzeczy, na które moglibyśmy czekać już w nadchodzących aktualizacjach, rzecz jasna za dwie raz... Za trzy. Oraz Voynich Guild, czyli ta cała gildia, o której też, to jest ten cały tekst z boku, który moja kamera oczywiście zasłania, ale to jest to, co mnie bardziej hypuje wśród wszystkich dostępnych rzeczy, więc ta gildia Voynich, a tu się może troszeczkę podziać, więc patrząc na to jest takie, dobra, dajcie mi już, dajcie mi już! Tu mam mocne skojarzenia z Wayfinderem. Tamta stylóweczka mi się podobała strasznie, macie to średniowiecze i magią zrobione ala neony jak z naszego świata i to połączenie, ten, nie wiem jak to nazwać, magic punk czy cokolwiek, zarąbiaście to tam wyszło, aczkolwiek gra się potknęła i wykoprytnęła na własny ryjek, ale to z innych powodów, nie ze względu na stylówkę, brutalnie nie ze względu na stylówkę, stylówka to jest to, co ten tytuł niosło mocno, więc Voynich Guild oraz The Wild Hunt doskoczyło, doskoczyła również ta część, którą wbiję i wprasuję w zakończenie odcinków, ale to dopiero w przyszłym tygodniu, bo my jeszcze jesteśmy w poprzedniej aktualizacji, więc nie ma co was mylić danymi na 5.6. Jest przypomnienie o tych zwierzątkach i arcik jest od kto to zrobił? Jako Tacos. Ktoś z naszych? <laughs> Chyba nie, patrząc po szlaczkach, ale jako tako tak mi się skojarzyło, <laughs> że to może być ktoś z naszych. Cała reszta, no to niestety są rzeczy, które na bieżąco nam nie są potrzebne. Dalej numerem 1 dla mnie jest Frost Science, to co zrobili z tą grafiką, to jest po prostu tak, jest! Ktoś wspomniał tą Estonię i Finlandię i te motywy, tak, zobaczyłem to i teraz tego nie mogę odzobaczyć. Jakieś tam trolle w tle czy coś. Nice! Więc wracamy tutaj do gry, dajcie znać, co myślicie na tamten temat i który z tych obrazków dostępnych dla nas, bo to już są chyba wszystkie, albo jednego brak będzie ewentualnie, który jest twoim ulubionym, bo ja się podzieliłem, wątpię, żeby wrzucili coś, co mi przebije tamten vibe, ten niebieski eerie motyw, ale to jestem ja. Mamy za sobą społecznościówki, mamy informację o tym, że może dzisiaj będzie bonus odcinek, aczkolwiek raczej niekoniecznie ze względu na organizację czasową, którą mamy. Przeskakujemy dalej do klasyki gatunku, którą jest. Uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmieni się do chwili wejścia na serwer live. Najpierw ruszyłbym jedną rzecz, której wolałbym w ogóle nie ruszać. Dzisiaj za chwilę będą takie bardziej spekulacje z rękawa ciągnięte od moich, więc bear with me, ale pierwsza informacja jest taka, którą możemy założyć, że jest prawdziwa, też poleciała od moich, tylko no trudno by było, gdyby to prawda nie była, znaczy się ja bym się zdziwił, gdyby to nie była prawda. Wygląda na to, że czekają nas... Zapomniałem o tym, że ona ma różne kolory tych trójkątów odbitych w oczach. To z nawiązaniem do dyskusji na temat Dali, że na screenshotach nie widać, żeby on miał różny kolor oczu. Jak się przyjrzycie, to może być kwestia cieniowania, oświetlenia czy czegokolwiek, ale tam jest trochę odmienny ton między jednym okiem a drugim. Jedno jest bardziej fioletowe, a drugie jest bardziej różowe. Dobra, monitor mi się odpala z czyszczeniem, więc niech on sobie leci, a ja lecę z monologiem tych rzeczy, które się tam podziały. Więc wygląda na to, że w Chinach zaczynają się wielkie ruchy i przygotowania do Wojny gospodarczej, jeżeli tak to można nazwać. Nie chcę za bardzo wchodzić w te tematy, nie chcę, żeby dyskusja na ten temat u mnie w komentarzach była, ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o taryfy i wszystko naokoło, nie? Więc wygląda na to, że zmienia się układ sił globalnie i postępująca dominacja Chin może uderzyć teraz w ścianę albo właśnie zdeptać nas. Doprowadziliśmy, jako my Zachód, do sytuacji, która jest dla nas bardzo niebezpieczna, że niedługo możemy być na bardzo krótkiej smyczy i mieć przerąbane. I jeżeli chodzi o produkcję fizycznych dóbr, które do nas lecą, to jest ogromne zamieszanie cenowe, góra, dół, niektórzy na tym wychodzą dużo lepiej, robią biznes życia i mamy nowobogackich, a inni tracą wszystko i jest masakra. I to jest z perspektywy fizycznych dóbr tylko. Jeżeli chodzi o software, jeżeli chodzi o digital, to tu się zaczyna bardzo ostra wojenka, bo jeżeli dobrze rozumiem to, co się stało w HoYo i to, co rykoszetem leci do mnie, to jest przygotowanie się do tego, że gry komputerowe, software, programy i wszystkie te rzeczy naokoło, ale my konkretnie myślimy o Genshinie, ma być klinem uderzenia w Zachód, w Europę, w Amerykę i całą resztę, jeżeli chodzi o wojenki cenowe, więc to jest idealny produkt. Nie robicie nic fizycznego, nie trzeba tego wysyłać, to nie zajmuje miejsca na statkach, żeby to przewieźć, nie potrzeba wynajmować kontenerów, nie leży w magazynie. Jak trzeba, to generujecie kodzik kolejny, nie, a jak nie trzeba, to nie ma, nie zajmuje miejsca i nie tworzy, nie generuje dodatkowych kosztów. I to jest to, na czym Chińczycy mają się skupić. Jeżeli dobrze rozumiem, partia szarpie tutaj bardzo mocno za tą domyślną smycz i to jest kierunek, w którym mają polecieć, więc będzie najprawdopodobniej bardzo mocna ekspansja Chińczyków, jeżeli chodzi o świat cyfrowy. Więc oni będą próbowali nas zalać, zarzucić ilością rzeczy do ogrania, no i Genshin jest jednym ze sztandarowych produktów chińskich, promujących chińską kulturę. Genshin ociepla wizerunek Chin jak mało co wcześniej kiedykolwiek historycznie było, nie? Więc jeżeli dobrze rozumiem to, co się stało, HoYo miało rozmowę na ten temat, szefostwo wie, jak bardzo duża odpowiedzialność spoczywa na ich barkach i nie będzie to tamto, nie będzie powtórki z Natlanu, nie będzie płakania na scenie, żeby potem się potknąć schodząc po schodkach na dół. Będzie bardzo mocna zagrywka. Praktycznie jest to traktowane jak inwazja. To jest ramię bojowe partii w wojnie gospodarczej, ale w tym wypadku robiące waifu i chibi, dziewczynki skaczące na ekranie i tak dalej, więc tak wam tylko daję znać, że jeżeli będą jakieś dziwne zagrywki, zauważycie cokolwiek, to to nie jest przypadek. Faktycznie mamy to zjawisko przed sobą i będziemy mieli teraz z tym do czynienia i to nie tylko w Genshinie, w wielu innych miejscach też również, do których przeskakiwać nie będziemy, bo to nie jest kanał o tym i ja wolałbym o tym nie gadać w ogóle, jeżeli nie muszę, ale ze wszystkich stron są dzwoneczki alarmowe, że ej, dzieje się, dzieje się i to nie przez przypadek się zaczyna dziać i będziecie mogli różne dziwne rzeczy zauważyć. Dobra, przeskoczmy dalej, odejdźmy od tych nieprzyjemnych, dla mnie przynajmniej, tematów do motywów genshinowych totalnie. Ja obrócę postać gdzieś na ślepo, nie wiem jak ruszyłem kamerą, bo mam wyłączony monitor, bo się czyści, więc do Skirk. Lecimy do Skirk, to jest, chciałbym powiedzieć, temat, który Koi moje nerwy i się mniej denerwuje, ale Skirk zrobiła u mnie gigantyczną sinusoidę i huśtawkę. Raz mi się to podoba, co słyszę, a raz totalnie nie, więc wyciągnijmy informacje takie troszeczkę podsumowane od moich, co wyłuskali na temat opinii beta testerów, którzy w HoYo pracują nad Skirk. Są to opinie do rzeczy, które ktoś widział, ale jakby my nie mamy tego, co było widziane, tylko mamy same opinie i próbujemy z nich wywnioskować troszeczkę więcej, więc Skirk wygląda gameplay-wise bardzo jak Mavuika na sterydach. Nie chodzi tutaj o to, że jeździ na motorku, tylko że myślicie o gameplayu Skirk tak jak myślicie o gameplayu Mavuiką, znaczy się tam muszą się ten Night Soul Blessing State odpalać i robić różne rzeczy, żeby ona się mogła ładować i nukować wszystko raz za razem i Skirk ma podobnie. Prawdopodobnie chodzi o reakcję Hydro Cryo, jeżeli wchodzą, to ona się zaczyna nakręcać i się bardzo rozpędza i się bardzo, bardzo, bardzo rozpędza. Taka informacja jest. Broń Skirk jest bardzo podobna do Mavuikowej, ponownie, plus twist, tak jest zaznaczone, że myślcie o jej broni tak jak o tym, co robi broń Mavuiki dla Mavuiki, plus bonus twist tu jest taki, że tą broń chcecie mieć. Nie, jeżeli chodzi o tą broń, to z innego źródła mamy jej statystyki, nie pasywę, która nas najbardziej interesuje, bo to jest ten make it or break it. Jeżeli pasywa jest bardzo ciekawa, to jest takie okej, dobra, widzę to, widzę to, a jeżeli tej pasywy nie mamy, to strzelamy troszkę w ciemno, więc wracając, jeżeli chodzi o skirkową broń, to mamy 608 ataku, base ataku na 33,1% crit rate'a. I to jest support type weapon, boostujący atak i crit damage, który zdaniem innego leaka jest tak bardzo niezbędny dla Skirk, jak w większości wypadków jest konstelacja, więc wcześniejsze informacje, nie mówię, że tak wejdzie to do gry, nie mówię, że tak to zostanie zrealizowane, ale na wcześniejszych betach, jeżeli te wycieki są poprawne, to informacja była taka, że łapiecie Skirk, bo jest, łapiecie broń do niej, bo jest mega ważna, a dopiero potem myślicie o drugiej konstelacji, po czym poleciały leaki, które sugerowały, że druga konstelacja wcale nie jest dobra. Więc już częściowo nam się to rozbiło. Więc to mamy na temat Skirk i Skirk wygląda dosłownie jak wzięcie template'u z Mavuiki i podmienienie motywów, które ludziom się podobały lub nie podobały, obojętnie, i zamienienie żywiołu i zrobienie, żeby to funkcjonowało w sytuacji, że idziemy w cryo, czyli shred, czyli kroimy bossów na części pierwsze. Nie wiem, zobaczymy w praktyce, jak to wygląda na chwilę obecną. Tak jak mówię, mi się nie podoba to, co słyszę, ale informacje, które dostaję, są pomiędzy optymistyczne a hurra optymistyczne. Odpalmy monitor z powrotem i zobaczmy, jakie ujęcie nam się udało zrobić. Okej, interesujące, praktycznie widok zza pleców, nie najgorzej. Więc to jest jedna rzecz. Jeżeli chodzi o Skirk, to mam jeszcze jedną bardzo, bardzo, bardzo dziwną, znaczy się, że do postaci... Dobra, to jest trochę bardziej zamotane. Na testach było coś, co było interpretowane jako Skirk. Nie wiemy, co to było na 100%, ale to jest to, co wam wcześniej mówiłem, że to wygląda, że najprawdopodobniej to jest Skirk. I była tam podpięta jedna rzecz, która jest zaskakująca dla mnie, bo są takie motywy, które są interpretowane jak z wyprzedzeniem to mamy, to wiemy, z czym mamy do czynienia. Znaczy się, jeżeli jest podpięty mechanizm świecącego się cuśka, jak odpalacie ulta, no to wizja, jak widzicie, tam ona zaczyna się świecić i i robi swoje, nie? Wizje przy okazji postaci reagują, jak się tam energia zbiera. Nie ma to miejsca przy okazji Ventiego i Zhongliego, którzy to mają fejkowe wizje, które są tylko tam ozdobą wiszącą, ale jak macie jakąś piąteczkę Yae Miko czy coś i ona odpala swoją animację, to widać, że jest to światełko. Drugim takim bajerem jest, i to jest osobny mechanizm, to nie jest ten sam mechanizm, tylko to jest osobny mechanizm. Jak macie Archona, który się odpala ze swoją mocą, to zaczynają mu się świecić włosy, więc są świecące się włosy przy okazji Archona, a przy okazji innych postaci nie. Przy okazji Foki ona ma te elementy, które były do tego podpięte na wcześniejszych testach i to nie zostało zrealizowane. Fabularnie wiemy dlaczego. U niej świeci się ten bajer tutaj, który się świeci przez większość czasu i to jest ten sam mechanizm co włosy, znaczy się ten sam kawałek jest podpięty, jeżeli dobrze rozumiem. Więc do tej postaci, która była interpretowana jako Skirk, było podpięte coś takiego właśnie. Czy to jest dosłownie to i czy to jest, no mamy świecące elementy do włosów, czy to jest coś innego? Nie wiem, ale pojawiły się głosy, że ej, a co jeżeli oni robią totalnie w inne postacie i tak jak właśnie macie Neuvillette'a i z Neuvillette'em jest, haha, nie mogę pokazać Neuvillette'a, bo go nie mam, jestem na swoim, a nie na hadiugowym koncie. Jeżeli o Neuvillette'a chodzi, to on ma popodpinane te same rzeczy, które są tożsame dla tych od Archonów, te jego cuśki się tutaj zaczynają świecić, jeżeli dobrze pamiętam. Te chyba jakoś tak, coś tam jest, plus to się tak samo świeci jak u Foki non-topper. Więc to, co jest ze Skirk, było zinterpretowane przez moich w ten sposób, że ona ma takie bariery jak Neuvillette i jak Foka, jakieś tam świecące i one nie są związane z tym, że ona jest archonką czy coś, ale to jest ten sam mechanizm, ten sam bajer po prostu podpięty pod tamtą postać, która była interpretowana jako Skirk. Skirk w ogóle być nie musiała. Co się zgadza, bo akurat kolor świecenia, który był tam wybrany, był niebieski jakiś, co oznacza, że albo Hydro, albo Cryo, a niekoniecznie jakieś kolejne nadchodzące, nie no, kolejny archon i tak jest Cryo, więc <laughs> zgadzałoby się i tak. No nic, więc taka informacja jest i teraz, jeżeli chodzi o ten konkretny element, jeżeli dobrze rozumiem, to go nie ma. Na tym, co teraz cieknie na temat Skirk, nie ma tej informacji, żeby to było podpięte, więc była albo inna postać, albo zmieniła im się koncepcja, albo to było w ogóle coś innego, albo teraz jest niepodpięte coś, co zostanie w kolejnej fali beta testów dodane, może jak już będziemy mieli beta testy do aktualizacji 5.7. Nie jestem w stanie wam tutaj nic więcej dorzucić ponad to, że jest gdybanie do gdybania w oparciu o informację, którą dostaliśmy, która jest bardzo podejrzana. Równie dobrze to mógł być błąd, przeklejali coś, skopiowali ten element, stwierdzili, że wygląda fajnie, a potem zarzucili, bo może być źle zinterpretowane albo nie wygląda faktycznie tak dobrze, jak oni chcieli, by było w grze i może jest tam inny mechanizm, ale my o nim nie wiemy ze względu na to, że widzimy to po raz pierwszy i część tych plików lata tak dziwnie, więc dajcie znać, co myślicie na ten temat, a ja odpadam, bo sąsiedzi wrócili, właśnie rozpoczęli imprezę i muszę pójść porozmawiać na ten temat, więc mam nadzieję, że nie słychać muzyki, bo bardzo trudno wycina się muzykę z odcinków. Awaryjny koniec. Prawie, prawie. Dodatkowe informacje? Zapraszam. To, co mówiłem o Honkai Star Railu, pewnie będzie jutro.
I tutaj jeszcze Ifa Mizuki jest parę słów do rzucenia i jest kilka informacji jeszcze do opowiedzenia, więc tym się zajmiemy na kolejnym nadchodzącym odcinku. Konkurs wielkanocny trwa, a właściwie powoli chyli się ku końcowi, tam jeszcze zostały niecałe 2 tygodnie, więc nie tak, że się kończy całkiem, że się kończy, ale powoli się zbliżamy. Zapraszam do wspólnej zabawy, a dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Kiku Miyakaori. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome, dziękuję za wysyłanie tak cudnych miejsc. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca, to dziś jest dzień 29, a w nim Mora. Dzień 30, przepraszam, dzień 30, a w Honkaiu Star Railu dzień 30 to jest ten po Stellar Jade'ach niestety. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, to będą to 3 dni. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc jeżeli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeśli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech Boże RNG wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym, wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osom, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą, lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher, potężna, jesteście Twitcherosą i Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. To już jest wszystko, Wizzu się odmeldowuje, życzę wam miłego, do następnego i hej!